Witam. Zajmiemy się dzisiaj zagadnieniem terminów, czyli rozdziałem 10 Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Zapraszam serdecznie. Artykuł 57 k.p.a., paragraf 1. Jeżeli początkiem terminu określonego w dniach jest pewne zdarzenie, przy obliczaniu tego terminu nie uwzględnia się dnia, w którym zdarzenie nastąpiło. Upływ ostatniego z wyznaczonej liczby dni uważa się za koniec terminu. Paragraf 2. Terminy określone w tygodniach kończą się z upływem tego dnia w ostatnim tygodniu, który nazwą odpowiada początkowemu dniowi terminu. Paragraf 3. Terminy określone w miesiącach kończą się z upływem tego dnia w ostatnim miesiącu, który odpowiada początkowemu dniowi terminu, a gdyby takiego dnia w ostatnim miesiącu nie było, w ostatnim dniu tego miesiąca. Paragraf 3a. Terminy określone w latach kończą się z upływem tego dnia w ostatnim roku, który odpowiada początkowemu dniowi terminu, a gdyby takiego dnia w ostatnim roku nie było, w dniu poprzedzającym bezpośrednio ten dzień. Paragraf 4. Jeżeli koniec terminu do wykonania czynności przypada na dzień uznany ustawowo za wolny od pracy lub na sobotę, termin upływa następnego dnia, który nie jest dniem wolnym od pracy ani sobotą. Paragraf 5. Termin uważa się za zachowany, jeżeli przed jego upływem pismo zostało, punkt pierwszy, wysłane na adres do doręczeń elektronicznych organu administracji publicznej, a nadawca otrzymał dowód otrzymania, o którym mowa w artykule 41 ustawy z dnia 18 listopada 2020 roku o doręczeniach elektronicznych. Punkt drugi. Nadany w polskiej placówce pocztowej operatora wyznaczonego w rozumieniu ustawy z dnia 23 listopada 2012 roku Prawo pocztowe albo placówce pocztowej operatora świadczącego pocztowe usługi powszechne w innym państwie członkowskim Unii Europejskiej, Konfederacji Szwajcarskiej albo państwie członkowskim Europejskiego Porozumienia o Wolnym Handlu EFTA, stronie umowy o Europejskim Obszarze Gospodarczym. Punkt trzeci. Złożone w Polskim Urzędzie Konsularnym. Punkt czwarty. Złożone przez żołnierza w dowództwie jednostki wojskowej. Punkt piąty. Złożone przez członka załogi statku morskiego kapitanowi statku. Punkt szósty. Złożone przez osobę pozbawioną wolności w administracji zakładu karnego.
Artykuł 58 Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Paragraf 1. W razie uchybienia terminu należy przywrócić termin na prośbę zainteresowanego, jeżeli uprawdopodobni, że uchybienie nastąpiło bez jego winy. Paragraf 2. Prośbę o przywrócenie terminu należy wnieść w ciągu 7 dni od dnia ustania przyczyny uchybienia terminu. Jednocześnie z wniesieniem prośby należy dopełnić czynności, dla której określony był termin. Paragraf 3. Przywrócenie terminu do złożenia prośby przewidzianej w paragrafie 2 jest niedopuszczalne. Artykuł 59 Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Paragraf 1. O przywróceniu terminu postanawia właściwy w sprawie organ administracji publicznej. Od postanowienia o odmowie przywrócenia terminu służy zażalenie. Paragraf 2. O przywróceniu terminu do wniesienia odwołania lub zażalenia postanawia ostatecznie organ właściwy do rozpatrzenia odwołania lub zażalenia. Artykuł 60 Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Przed rozpatrzeniem prośby o przywrócenie terminu do wniesienia odwołania lub zażalenia organ administracji publicznej na żądanie strony może wstrzymać wykonanie decyzji lub postanowienia. Dziękuję serdecznie za obejrzenie niższego klipu. Pozdrawiam, Łukasz Rosiak.